A może być taka plaża? Dotarliśmy. Jesteśmy w miejscowości
Rogoznica, Stupin Celin.
Rogoznica, Stupin Celin. No i tu jest taka plaża, zatoczka. Nie pytajcie, co to za koło, wcale tutaj małż nie hodują, tylko dzieci się na tym bawią. A teraz jesteśmy, przedstawiam wam Marka i Magdę, czyli też M&M'sy. I idziemy teraz z Markiem oglądać jego łódkę, brod, który wynajmujesz?
Wynajmuję.
Wynajmuję takiego broda w Stupinie. Zobaczcie, silnik też masz Suzuki?
Tak.
A to Marcin będzie zadowolony. I co, jest zbliżeniowy czy coś?
Tak, keyless.
Kilesa mamy, czyli widzisz?
Na dobrą sprawę, jak to mam tam 5 metrów, to silnik działa.
Tak, okej. Jesteśmy na brodzie Markowym. Oprowadź widzów. Tutaj widzicie, to jest bardzo fajne takie koszyki na te odbijacze.
Tak.
Jakie fajne mocowanie. Marcin, patrz, trzeba kupić takie.
Knagi.
Aha. Jak sobie przełożysz?
Na dobrą sprawę przekładasz.
To było w zestawie, czy dokupowałeś?
Nie, dokupowałem, wszystko jest dokupowane.
Aha.
I to jest po prostu na zasadzie zaciskowej.
Fajne, muszę sobie kupić.
I te inaczej by się nie dało potem ich powkładać, nie?
No, miło.
Ze sobą.
Te fotele takie jak Marcin ma w Darmarze, czyli to się rozkłada w kolorze jasnym, w stylistyce nowoczesnej, no bo to jest nówka łódź. Z którego to jest roku?
Roczna. Nie, 2019.
2019, czyli praktycznie roczna, dwuletnia łódka. Po jednym sezonie, tak?
Po dwóch.
Po dwóch sezonach. Tutaj jest kabina, można się wyspać.
No trochę jest bałagan i kupa naszych fantów, tak?
Jedna. A tu jeszcze dochodzi jakieś maskowanie?
Tak, możesz jeszcze położyć, także to jest cała leżanka.
Czyli całe spanie jest.
Oprócz kibla. Jedno.
Są okienka, jest jedno okienko razem z wiatrakiem. Miło jest w środku. Sprzęt nawigacyjny, widzę, że jest radio. Dobra, tu mamy nawigację. Tak to się potocznie nazywa.
Tak. Nawigacja,
A fachowo?
chart plotter.
Tutaj jest silnik 140 Suzuki. Marcin byłby zadowolony. Ładna 140. Automatyczne podnoszenie. Zejście w formie drabinki.
Prysznic z tyłu.
Duże koło ratunkowe. To jest reflektor? Właśnie się zastanawiam.
Radarowy, tak.
Co to znaczy?
Jest na takiej zasadzie, że powiedzmy, no nie wiem, na radarze powiedzmy widzisz różne jednostki, tak?
No.
Takiej małej jednostki prawdopodobnie radar by nawet nie zauważył, że coś takiego płynie, tak?
Tak. No.
<clears throat> Natomiast reflektor radarowy pozwala to, że sygnał, który większy statek wysyła w przestrzeń, będzie gdzieś go odbije i coś się pokaże.
W twoją stronę będzie bardziej zauważalne. Miło. Aha, to teraz już wiem, po co to jest i widziałem to w sklepie nautycznym.
No i czyli zarejestrowana jest na 8.
Ile tu osób wchodzi? Tu na tym przodzie można sobie leżeć i się opalać. A tu pan kapitan, tu jest Suzuki obroty, Suzuki podnoszenie trymu.
Obrotomierz, trym.
Klakson, światła.
Klakson, światła, pompa zęzowa, pompa do prysznica, radio.
Co to jest? Multimedia w ten sposób?
Multimedia, radio, USB, Bluetooth.
Czyli łączy ci się z twoim Spotify'em w telefonie, tak?
Na przykład.
Miła. Dobra, jaka cena? Ile za dobę?
Kto ile da?
Czyli co łaska, także no,
Czyli co łaska, no. Nie, myślę, że ceny takie, tak jak są tutaj porównywalne, tak?
aha.
Mniej więcej ile tam sobie liczą, 250, 280, 300 euro.
Za dobę.
Za dzień, no, z pełnym bakiem.
I oddajemy z pełnym bakiem.
Wiesz co, z reguły oddajemy z pełnym bakiem, ale co ja często robię osobom, które chcą wynająć, mówię, to wiesz co, to zróbmy za 350 i ile wypływasz, tyle wypływasz.
Aha.
Bo to jest, wiesz dlaczego to ludziom często pasuje? Bo ludzie nie potrafią podpłynąć do stacji. Czasami na stacji masz kolejkę, tak?
No.
No i to, żeby zatankować, to trzeba stracić ze 2 godziny czasami.
No, aha. Czy...
To oni mówią, dobrze, co, to ja dam te 350 i wypływam ci do zera. No.
Tak, i se sam zatankuj.
I sobie sam zatankuj.
Stój se pod stacją, tak? No i witamy się z Państwem z Rogoznicy. Miło było poznać Marka, dzięki za gościnę. Jak widzicie, Marek dołącza do tego gremium Polaków, którzy się chcą wyprowadzić z Polski. Teraz idziemy zobaczyć Rogoznicę, sprawdzimy, czego się tu można turystycznie spodziewać. Buy ticket 6 kuna za jedną godzinę. Ja mam portfel? Nie mam. Chyba tego nie przemyślałem, bo wykupiliśmy sobie parking na godzinę. A co my tu będziemy robić przez godzinę? Zaraz za tym wałem z drogą. Pachnie nawet, czyli można coś zjeść. Wow! A cóż to jest? Tu akwarium Rogoznica. Czyli można przyjść i złowić sobie oradę.
Nie wiem, czy złowić, czy popatrzeć.
Jaka orada! I one są serio takie wielgachne, czy to szyba daje takie złudzenie? Chcę popatrzeć. Nie serio, ale byłaby kolacja na grilla.
Możesz pod wodę popatrzeć.
180 dla 7 osób. 180 euro za dzień kosztuje taki rib. Co my tu mamy? Jakiś plastikowy 130 euro za dzień. Pasara z daszkiem 90 euro za dzień, a za 60 taka mniejsza. Szkoda, że nie piszą pojemności, nie pojemności, tylko mocy silnika. No, także tutaj takie łódki można wynająć i one są chyba tutaj. Tak, to jest ten rib. Ten, co jest na kartce narysowany.
Nie, inny. Ale widzicie, SUP na godzinę kosztuje 60 kuna, a 180 kuna na 6 godzin. Czyli możecie po całej Rogoznicy sobie płynąć. Wiecie, co mnie zastanawia? Widzicie tam taką wysepkę? Ile razy ktoś w nią wypierniczył? Gdzie są córki?
Nie właśca.
Co się stanie, jak tu wejdę? Może. Dobrze? Chłodniej? A, i taka radocha. Dzieci się cieszą, Kaśka się cieszy, wszyscy się cieszą. A w Rogoznicy, proszę Państwa, w ten sposób. Jest jakaś scena, to pewnie wieczorem są jakieś występy, tu się schodzą ludzie, a my jesteśmy w najgorszym możliwym czasie, czyli wtedy, kiedy jest strasznie ciepło. My teraz sobie idziemy cieniem.
Dajemy tutaj, tu jest miło.
Tu jest w cieniu, jest fajnie. Ja bym tutaj na kuchni mógł pracować. Kaśka podsunęła mi bardzo super temat, żeby poruszyć kwestię brudu na samochodach. Widzicie to takie żółte? To jest po deszczu. To jest podobno piach, pył, kurz z nad Sahary.
Pył.
Z nad Sahary w tym tygodniu jeszcze nadciąga fala upałów. Podobno ma być po 48 stopni w Chorwacji. A już teraz przy 37 nam wszystkim klęka. Idziemy znaleźć jakieś klimatyzowane pomieszczenie, które się nazywa Boszana 5. Jakbyśmy już więcej nic nie nagrali, to trzymajcie się i cześć.
Papa, Ola. Pa.
No, to lecimy, my lecimy do domu, do klimatyzacji. Serio, trzymajcie się.